Siemano widzowie, jestem Filipoowsky, dzisiaj będziemy grali skrzydłowego z Dzikulkiem dwa, link w opisie. Przywitaj się.
No, no, no.
No, grzeczny.
Eee.
Zachęcam was do zostawienia śmieciu, lajka i suba i będzie G.
A nie, dobra, jestem, jesteś kancelowany na moim ten, na moim kanale, no, no, no.
Ogólnie sobie będziemy grali skrzydłowego jakieś dwa.
Masz.
Na mnie, na mnie.
U ciebie są, u ciebie są.
Dead.
Uważaj, uważaj na drugiego, uważaj na drugiego. Aj, idę. O, asystę mam S?
Wszystko przez ciebie.
S? Asystę mam?
Zaraz będziesz miał deada.
Oto. Taki on to leci.
Definitywnie ci to nie wyszło. O, wyszło jednak, ciekawe.
S? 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 Jestem lepszy? Jestem lepszy? S?
Dałem więcej damage'a, ale ok. Nie, bo ty mi dajesz pięćdziesiąt przecież. Dajesz więcej jednak.
No właśnie.
Dobra, daj, taktyka z flashami, bo my ogólnie graliśmy wcześniej Inferno też na odcinek, co tam...
I, ci, i, i, i z tego odcinka mamy podcast.
No właśnie, bo nam ekranu nie nagrało. I nauczyliśmy się dawać piękne flesze.
Ale flash zrobił.
Chociaż teraz mi nie wyszedł. Skupa na farta.
Szmata. dwa H P.
Przepraszam.
dwa H P miałem S.
To znowu leci flash. Patrz, taki flashek tu leci.
Ale flash.
Bym bana dostaniemy, zaraz ty bana dostaniesz, agent.
Nie. Ja tylko
W sumie nawet też nie dostałem tego ostrzeżenia.
sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści damage'a dopiero zadałem. Jednego kilo.
No to smoka. Lecimy z moim gigachat movementem, ponieważ jestem bardzo movementowym graczem tej gry.
Jest jeszcze jeden z, zem, z nową. Będzie przez mida szedł, będzie przez mida, będzie przez mida szedł. No nie, no, no co za chłop.
Nie będzie szedł przez mida definitywnie.
O mój Boże.
Boże. Czekaj. Easy. Fast pick. Mowa. Nie widzieliście nic. Ogólnie też zapomniałem powiedzieć, że mi myszka zacina.
Na pewno nie pójdzie od mida.
I muszę trochę, muszę trochę tutaj pouderzać, żeby zaczęła działać ponownie. Dziękuję.
Na pewno nie pójdzie od mida, no, no, no.
No, no, no. O, bliad.
Leci flash, tym razem uda się. Nie uda się.
Ja zauważyłem.
Drugi tam jest, jakby co.
Ja, ja mam W P, nie? Tylko trochę ulepszoną.
Trochę. Jak ty go nie zabiłeś?
No to nawet go nie trafiłem, nie wiem, ja mu pomiędzy jądrami <laughs> chyba strzelałem.
No jak się celuje w nogi, to się nie dziwić. Jakbyś trafił mu w brzuch, to byś go zabił.
No ale ja, ja, ja myślałem, że to ma jakiś recoil, a to nie ma żadnego recoila w ogóle. Ty po prostu strzelasz mu w ciało i trafiasz. To, to ja mu pomiędzy jajami trafiałem.
Dobra, ty ich trzymaj tu, ja trzymam tam. Taktyka? Taktyka, no. Dobra, def też jest niepotrzebny na skrzydłowym.
Ja pomiędzy jajami. Ja, ja pomiędzy jajami mu strzelam. Idą, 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 idą.
Nie wierzę ci, ale ok.
Nie, nie, nie idą, idą, nie idą, idą.
Nie wierzę ci, ok.
Może idą jednak. Nie wiem. Idą, idą, idą. Idą, idzie, idzie ze skarem, idzie ze skarem, powoli. Powoli, powoli. Ma szmatę. Oboje pikujemy, oboje pikujemy. Dobrze.
Daj szmatę.
Na krótko, na krótko z takimi ludźmi. <laughs> Nawet nie podniesie tego. A. I umierasz teraz, szmat.
Nie, proszę, nie, dobra, już nie, już nie, już nie zabiłem się. Ty też mnie zabiłeś, więc wiesz. To miał być flash, widzowie, jakby ktoś pytał.
Raszują, raszują.
Idę.
Poczekaj, nie raszują. I, i szli, słyszałem jak biegli, ale teraz...
Flashuszę. Flashuszę. Idą. Pa, jakiego flasha im dałem.
No wszystko mi znowu.
To ty we mnie strzelałeś?
Mhm.
No.
Wszystko nad twoją głową leciało. S? Ktoś czuje, że...
Nie, nie strzelaj, ja się boję, że bana dostanę, jak cię strzelę jeszcze raz. Patrz mi da, patrz mi da. Dobra, ja patrzę mi da. Oni idą tylko mi da, ja gram only no scope na tym... Na tym Negewie.
Only no scope.
No scope jest, no scope jest lepszy od w ogóle skopowania.
Nie, myszka mi przestała działać, nic nie trafiłem.
Tylko.
To jest paka po lewo trochę. No jeszcze.
Zostałem strollowany przez mojego teammate'a.
Asysta?
O tak, szmato.
Ale nie z tobą, nie z tobą, z przeciwnikami oczywiście. Dobra. Dawaj robimy tak, że rzucasz fle... Ja ci kupuję wszystkie granaty możliwe, jakie mogę kupić. I walisz... I lecisz full utility, tam kup sobie dwa flesze. I lecisz full utility na midzie, a ja idę dołem. Z paką.
Mhm.
No i wchodź, wchodź, wchodź.
Samo, samo moje, samo moje. Mam oboje, szybko, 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 chodź na sajta.
Ja ich nie zabijam. Czy nie strze- ja ich zabijam.
No plantuj to! Co za idiota.
Nie, ja, ja ich zabijam. O. Jeszcze jaka taktyka. To samo, to samo. Tylko tym razem się wbijmy. Tak zrobimy tak, że walimy full utility. Walisz full utility, jeszcze flasha będzie, że ty tylko ty tam jesteś. Kurde, no sorry, nie chciałem. Dosłownie bije się przede mnie. Wa e, full utility. O, idą tu.
O, chyba, chyba raszują. Trzymam ludzika. O! S? Asysta?
Mało ma, mało, bo on dostał ode mnie tak dużo.
Tak dużo, dwa heady mu dały. <laughs> Nic nie dostał.
Nie chcę skoczyć. A nie tu.
On nic nie dostał, stary. On nic nie dostał. Co ty do mnie gadasz?
Ej, dobra, mam teraz pomysł. Walisz, w, idziemy full yy, ra, a rampę. Rampę, ty walisz utility, a ja idę sobie normalnie drabinką tutaj na luzie. Ja cię. Udaję, że coś tam strzelam.
A i będę miał bana, jeśli cię z, z, znów uderzę.
Ja jeszcze nie. Ja miałem tylko, że dwóch, jak dwa razy zabiję jeszcze. A zabiłem cię raz, a więc wiesz.
<laughs> Słyszałem u ciebie, jak ja beknąłem. <laughs>
Brawo, Czarus. Dobra, już wbijaj się, wbijaj się. Nice. Idź tędy, idź tędy, dobrze.
Jeszcze jeden jest, tylko nie wiem co on.
Będzie na moście.
Jest. No, pikniesz go? Nie, dobra, Filip, Filip, no.
Ale mam lagi.
Filip, nie załamywuj mnie. Nie, nie, nie.
Ty widziałeś, jakie ja miałem lagi myszki?
Nie widziałem i nie chcę, nie no. Byku, byku, to nie było to na przegranie, nawet szansy nie było, żebyśmy to przegrali.
Mam pięćset godzin w C S-ie, a mo z moją myszką wyglądam, jakbym grał pierwszy raz w C S a i ruszał byle gdzie myszką.
No bo grasz pierwszy raz w C S A najwidoczniej.
Nie, już nic nie usłyszałem.
Gówniany jesteś, zadałem mu siedemdziesiąt.
Dzięki za flasha.
No, a, ale miał ślepo, ale miał, ale miał.
Dostał, jeden H P ma. No ślepo miał dzięki mnie, ślepo miał dzięki mnie tak bardzo.
Rzeczywiście.
dziewięćdziesiąt pięć ode mnie dostał, jakbyś go nie zabił, to bym się popłakał.
Czyli dzięki mnie też, nie? My oboje go zafleszowaliśmy, nie? Bo on tak
Weź mi sypnij coś. <gasps> Kocham cię.
jak się podniósł.
<laughs>
<laughs> Będziesz się tak podniecał, jak dostaniesz w ryj? Z psemki?
Flash?
Rzucam najda, rzucam najda, jakby tutaj ktoś kampił. Chyba się nie na...
Jest do prawej. To tak na środku bardziej.
No, co to jest, no? Nie powinieneś raszować, ani złuszkować. Zboostuj mnie w następnej rundzie. W sensie w tej rundzie.
A gdzie?
No, tam na boksa tego wysokiego.
Dobra, a jak nikogo nie będzie? Tactics. Tactics.
Leć, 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 leć. Prawo, prawo, prawo. Nie ma, nie ma, nie ma. Po coś, po coś, po coś. Po co puptasz, idioto? Ale dawaj, pikujemy razem, pikujemy razem. <laughs> Taktyka zadziałała.
<laughs>
Taktyka zadziałała.
Widzę, gdzie pierwsza gierka darmowy winek. Nie ma co mówić. Jest Silver trzy.
No dalej kapa nie mam. Dalej kapa nie mam.
Mam Silver trzy. Może double rank up? Dołącz.
Nie wiem, jakbym dostał raz ranka, bo to było fajnie, muszę przyznać. Nie no, ale weź overpassa wywal i Vertigo zostaw. Overpassa wywal.
Nie.
No dobra. Na razie mamy same winy i chyba tylko jeden lose. No chyba, że nie, nie jestem pewny, czy w ogóle mieliśmy lose'a.
Ale bot.
Mi się wydaje, że, mi się wydaje, że wszystkie pod rząd mieliśmy.
No.
I jak mieliśmy te wszystkie pod rząd, to z jakiegoś powodu dalej nam kapają.
Nie, ja nie ustawiłem tej broni dalej.
Co za idiot. O, jest dwóch, jest dwóch. Jest? O.
Palcie się.
Ale żeś sam. Skibidi Ohio, giat, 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 giat.
Siema geje.
Ends, on nie umie napisać easy for ends.
Butter, butter, belt.
Dobra, idziemy.
Bu, bupter, bupter, belt. Mhm.
Free win, free win, no, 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 free win. Będzie nad tobą albo on.
Dostał?
Nad to... Jest po twojej le lewej.
Pikniesz?
O, spikowałem. <gasps> Nie, stary, czy ty pikniesz? Ja, ja, ja ten, ja ten, y, schroniłem się w prawdziwym życiu, ja zrobiłem tak pod biurko. To ty nic nie trafiałeś, ja więcej zadałem od ciebie.
Ile dałeś?
Ja zadałem ci pięćdziesiąt dwa.
Farta masz.
Nie, skilla mam. Pomożesz?
Nie mi dają full, full utility mi dali na to okno.
No to może wyjdź z tego fuel utility, a nie się bądź. Będzie tam do lewej, będzie do lewej. Będzie pikuje, pikuje, pikuje.
Szap się. Jest, jest, za silosem, za silosem. Nice. Co on grał?
Ja, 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 ja wlazłem przez smoka i po prostu tak...
Petkę grał. Ja wlezę też przez smoka na tym oknie.
Mm.
No dobra, gram eko.
Nie, spo, nie spodziewał się, że wyjdę na polu.
A czekaj, mam maka, to nie gram eko.
Mm -hmm.
To nie gram akacza. Albo nie gram akacza, gram...
My, my jesteśmy takim... No szybko, no!
Gram Digla. Gram Digla. Walić, że ten.
Jest na blisko, jest na blisko, no szybko idź! I najpierw jest tam skupiony szybko.
Nic nie trafiłem, chyba.
Jesteś takim gównem.
Dobra, widzowie, ja ogólnie z Digla nie jestem najlepszy. Można domyślić się.
Jesteś, jesteś tak...
Ale mnie to nie obchodzi, tak gram Digla.
Jesteś takim gównem, Jezu.
Potrzebuję ekonomii.
Poczekaj, ja dam im rzucić tego smoka. Au.
Dali tu smoka. Pójdą na, na górę.
Leci molo, leci molo!
Flasha tu dali, oni tu są.
Kubany. Idę na okno, idę mu na plecy, idę mu na plecy.
Silos może być.
Dobrze.
Silos jest.
Tak, silos, silos.
Nice, Charles.
Nie, ale, ale tapika żeś dał chłopowi. Ale tapik. Ale tapik.
No. Ej, dobra, teraz zrobimy szybszą wersję. Ty, ja otwieram, ja zniszczę nade'em, a ty to flashujesz. I full pikujemy.
Mhm.
Coś dał.
Ej, no nie bij.
Flash, flash, flash.
No to żeś zraszał.
No mi, on dostał ode mnie osiemdziesiąt sześć i ty go nie zabijesz, wiesz o tym.
No, ale ty biłeś tego drugiego z famasem, a ja biłem tego drugiego na zewnątrz.
To, to ten z Famasem mi w- mnie zraszował, jak ja miałem nóż.
No to było nie mieć noża.
Easy for Benz Benz. Mhm. Nie wiem, czy oni wiedzą, że C T jest o wiele lepsza. Tak imo.
Chyba tak. I oni, i oni myślą, że jak mamy tylko dwa, to to jest mało. Zabij go dobrze. Ty. Daj go, heada. Dawaj. Dawaj, jeszcze jedno. Jeszcze jeden strzał w ciało i go zabijesz.
On dostał ode mnie dziewięćdziesiąt dziewięć! dziewięćdziesiąt dziewięć! dziewięćdziesiąt dziewięć, widzowie. No to jest niewyobrażalne.
Tylko, tylko to, że dałeś pierwszemu tapa, a potem nic nie zrobiłeś. <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć i jeszcze się spalił.
Jakby się nie spalił, to była taka piękna akcja.
Mm. Nie, dobra, stary, widać, że ta szóstka z angielskiego nic nie mówi. Ty tak wolno piszesz.
No bo ogólnie mało wolno piszę. Teraz się dropię.
No szybko!
Już idę. Śmieciu jebany.
Oj, misklik, misklik, miss input, miss input.
Pana to daje pik.
Prawie.
Dostał, dostał, dostał.
Piknął z lewej. Dead.
Gdzie drugi? Też na górze?
Silos czysty.
Chyba też na górze.
No.
To no, też tutaj.
Nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Nie, no nie ma go nad tobą raczej. No nie ma go nad tobą, jest tu.
Może tam spadł.
No ale jak tam spadł, to i tak wyjebałem. Ja go zabiję, bo on nie wie, gdzie ja jestem.
Wokajuję go, potrzebuję broni z niego.
<laughs> Prawie, aj, za, ej, zadziałało.
Patrzę, czy jest na silosie. Silos chyba czysty.
Nie. Plantuję, plantuję, żebyśmy mieli jak najwięcej czasu. Ej, to gdzie jest drugi?
A kampi na spawnie!
Ja widziałem tylko, jak on tam jak smerf.
Ej, ty go widziałeś?
Ta, bo ja widzę twój ekran.
No, masz dwa monitory. On kampił dosłownie za skrzynką tą czerwoną z Zeusem i on uciekał. A czekaj, ja muszę się wykazać diglem. To oni sami nam płakali, że...
Oni czekają. Nie strzelaj, czekaj. Nie wychodź. Oni czekają, żeby razem zraszować.
Czekaj, mam pomysł. Idź tu, idź tu, zaufaj mi, idź tu, bo ty masz uspa, ja mam digle, ja tam nie pójdę z diglem. To i tak było słychać, ale oni może słuchawek nie mają. Patrzę okno. No oni kampią na spawnie.
Oni czekają na ostatnią sekundę. No i dobrze, wygram na czas. Poczekaj. Prawo, prawo. Kuba na mini... E, okno, okno, okno.
Okno, okno. O. Dostał na oknie. Idź, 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 piknij.
Boże, Cezar!
No ale co Boże, przecież on dosłownie się obrócił i dał mi one tapa. Wytłumacz mi, od kiedy Glock daje one tapa?
Na blisko daję. Co znaczy ala, ala Hakbar? Hakbar?
Śmieją się ludzie, że tak ludzie, ludzie mówią, Arab, Araby, co wierzą w islam, że oni tak mówią przed, przed samobójstwem, kiedy robią... No, wychylisz, no! Super jesteś, świetnie jesteś, Filip.
Co? Ty to widziałeś? Ja, ja ich zgłaszam z N-worda. Obraźliwa komunikacja. Obraźliwa komunikacja. Niech lecą. Niech lecą na stos. Dobry. Dostał po headzie.
S?
Ja był na oknie, ale nie jestem pewien. Może mógł zrotować. Brawo, Czaruś. Defuj to już. Defa nie masz.
Mam defa.
No żartuję, dobra graj.
Nie. O! O!
O,
No, no, no.
o,
Counterterrorist win.
Skibidi dab dab dab, jest, jest, weź mi coś sypnij, giacie. Daj skauta.
Masz gieciko mały.
Skauta chciałem.
Drogi jest.
Przecież to jest tyle samo prawie.
Nie. dwieście dolarów droższy, nie mam tyle pieniędzy.
Dzięki za flasza.
Ale dos- ale flasza dostał chłop.
Ja dostałem przecież.
Dobra, jeden dead.
Drzwi, on dostał ode mnie wcześniej.
Ale molo.
Nice. Co on próbował?
A molo tutaj rzucił. Nie wiem. Myślał, że jestem oślepiony. Chcesz akacza?
Ja chcę autoszmatę.
No i ja biorę autoszmatę. To jest moja autoszmata.
Dobra, to ich idę sfejkować.
Dostał.
No to nie pikuj go drugi raz może, nie? Daj, daj wyjść tam na dole, daj wyjść mu!
Flashnął. Co to jest? Pedale jeden.
<laughs>
Teraz mi... Kupujesz mi to, kupujesz mi to.
Co ci kupuję?
O, to szmatę.
A kacza? A kacza ci nie kupię, mogę ci kupić emeczkę.
O, to szmatę mi kup.
Mogę ci emeczkę kupić, nie mam pieniędzy.
O, to szmatę.
Mogę ci emeczkę kupić.
Ta, ja kupię ławkę sobie.
No dobra. Widzisz.
Muszę sobie ustawić autoszmatę po tej grze.
No. Musiałem cię zabić, żeby był respekt dla nich, nie? Trzeba poświęcić.
Dobra, idę do prawej. Albo nie, ty patrz prawo. Ty patrz lewe drzwi.
No ja, no ja patrzę prawo. Zasmokowałem se prawo.
Prawo łamie.
No patrz lewo.
Jakie to jest duże. Nie, ja pójdę.
Ja patrzę lewo, ja, ja patrzę lewo.
Patrz, bo tam jest smoke. A ja jestem na... Ja daję hita, a ty nie. Nie wiem, co oni odwalają tam. Gdzieś to mam. Nie miałem szans na awkę i na autoszmatę. Potetę. Na nukę.
No już praktycznie zjadłem. Zosta został mi ten, no. No.
Po co oni flashują?
Oni nie wiedzą, że flesze nie działają chyba na taką odległość.
Dam mu, dam mu. Tylko przejdź śmieć.
To za psy.
Czasu nie mają.
I oni o tym wiedzą, dlatego nas zraszują.
S, S, S.
Wiem, oni nas zraszują.
Patrz, patrz przód tylko.
Lewo, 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 lewo.
Dolne, dolne, dolne drzwi.
Nie, nie mają czasu, uciekaj, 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 nie mają czasu. Dobra, zabiję, zabiję, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra. Bo zabiję tego z paką, zabiję tego z paką, mając on, oni już i tak nie mieli co zrobić.
Ja myślę, że nie zrobiłeś tego spaku. A i tak zrobiłem.
Nie, ja właśnie, ja, ja strzelałem tylko do tego z paką, żeby...
Kup tylko kewa i autoszmatę. Ja ci sypnę, ja, ja ci sypnę tego.
No ja...
A.
Nie, syp, nie da się sypnąć tego.
Tego, no nie da.
Ja, spe, ja specjalnie strzelałem tylko do tego z bombą, nie? Żeby tylko, żeby oni nie zapikowali.
Smo... Molo. Pff, a dostał molo. <laughs> Idealnie otworzył. Nice.
S.
Drugi ma... dostał.
Jest, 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 double do. S. Dobra, to idziemy na Robloxa. Dziękuję widzowie za oglądanie tego pięknego odcinka.
Cicho bądź. Dziękuję widzowie za oglądanie.
No.
I widzimy się y, później. Jutro, kiedyś. Siema.
Dalej ranka.